Siema, Mati z tej strony. Chciałem Wam pokazać mój, nie już w sumie taki nowy nabytek, samochód zastępczy, który kupiłem po to, żeby mieć się czym przemieszczać w momencie, w którym będę sobie remontował silnik w Fordzie, znaczy w sensie w Mondeo, bo to też jest Ford, <laughs> jakby nie było. A więc jest to Ford Fiesta M K sześć dwa tysiące bodajże szóstego roku z silniczkiem jeden cztery T D C I. Tu jest chyba około siedemdziesięciu koni mechanicznych, także mm, żaden wariat to nie jest. Samochód kupiłem w dość, powiedzmy, atrakcyjnej cenie, bo jeździłem i szukałem bardzo długo dość samochodu. Obejrzałem przynajmniej z dziesięć samochodów, zanim zdecydowałem się na tego, chociaż ten też nie jest bez mankamentów, ale to, co jest aktualnie na rynku w cenie powiedzmy tam dwa i pół do trzech tysięcy złotych, no to jest kosmos jakiś, jakie, jakie egzemplarze można spotkać. Także jak myślę, że to mimo swoich wad nie był w sumie najgorszy zakup, także obejrzyjmy sobie go dookoła. Granatowy Ford Fiesta szóstej generacji, pięciodrzwiowy, tak zwany bez wyposażenia. W sumie poza pomaganiem kierownicy tutaj niewiele, niewiele jest. Biorąc pod uwagę to, czy porównując to do, tej, do tego modelu, który miałem wcześniej, bo miałem już ten samochód, no to tamten był zdecydowanie dużo lepiej wyposażony. Tam otwierana klapa bagażnika z guzika od środka i takie tam. Tutaj tego nie ma, więc no, naprawdę ubogo, ale cóż, no, nie jest to samochód służący do tego, żeby czuć, żeby czuć się komfortowo gdzieś tam powiedzmy na jakichś długich trasach, tylko do przemieszczania się i do trzaskania, dosłownie do trzaskania się po mieście. Samochód z zewnątrz wygląda jak wygląda, ma swoje mankamenty, jak na przykład tutaj gdzieś tam jakieś odpryski na zderzaku, porysowania, to jest chyba nawet jakieś takie świeże, to musiał mi ktoś zrobić. Ech, tutaj, ale to jest do wyczyszczenia na przykład, bo to jest tylko taki biały, biały nalot. No, samochód no, ma swoje wady, taką na przykład jedną z większą wad jest to tutaj, o której to już mi nawet wspominał też poprzedni właściciel. Nie wiem, czy będzie widać, że on ma tutaj, no jest, był uderzony, czy klupnięty, czy po prostu ktoś się o niego oparł i przetarł i ktoś to próbował sobie szpachlą na własną rękę gdzieś tam naprawiać. Nie rzuca się to jakoś mega w oczy, ale jest. No ale też tak jak mówię, no samochód za takie pieniążki, że e, nie ma się co doszukiwać tego typu wad. Samochód ma służyć po to, żeby trzasnąć drzwiami, iść do sklepu i po prostu o nim zapomnieć i się nie martwić, że ktoś nam w niego uderzy. Autko stoi na czternastocalowych stalówkach, na oponach zimowych już. Wrzuciłem oponki zimowe, bo, bo mamy w sumie listopad i nie wiadomo, kiedy nam się ta pogoda zmieni. Oprócz tego do samochodu są dorzucone oponki letnie, też stalowe, z kołpakami. Na pewno dużo lepiej ten samochód na, na nich wygląda. Mam gdzieś zdjęcia, więc myślę, że dołączę, żeby Wam mniej więcej zobrazować, jak to na tych piętnastkach wygląda. No cóż, tak jak mówię, lakier wymagałby przynajmniej rzucenia na niego jakiś wosk, ponieważ gdzieś tam zderzak i cała reszta już po prostu się różnią kolorami, żeby ten zderzak nabrał takiej barwy, jak jest u góry, czyli takiej głębszego od niebieskiego, no to wypadałoby go czymś, czymś wysmarować, właśnie jakimś woskiem albo, albo jakimś innym preparatem. Generalnie no samochód Z zewnątrz, z zewnątrz wygląda jak wygląda. Przejdźmy sobie do wewnątrz. Wewnątrz samochód też nie ma zbyt wiele. Mam tutaj na myśli to, że szybki są uchylane y, ręcznie. No ale powiedzmy, że to, to jest w sumie chyba taki mały problem, czy tam mały, mały detal. Ja osobiście na to tam może jakiejś większej uwagi też nie zwracam. Przynajmniej tutaj nie jest to, tak jak mówię, samochód, od którego moglibyśmy zbyt wiele wymagać. On po prostu ma nas przewozić, ma nas zawozić w sumie z punktu A do punktu B i to tyle. Na wyposażeniu jest radyjko. Radyjko jest powiedzmy, że Android, tylko tyle z tego, że niestety, ale po ukraińsku. Kupiłem samochód od Ukraińca i, i niestety, ale ani on, ani ja nie potrafimy zmienić tutaj języka. Ja już wszedłem ogólnie w system, próbowałem go nawet resetować tutaj tym, tym przyciskiem takim ukrytym gdzieś tam, jakąś tam szpileczką, ale niewiele to dało. Wróciło to do ustawień takich jak było, czyli nadal jest po ukraińsku. Próbując wejść głębiej w ustawienia gdzieś tam panelowe i zmienić sobie ten język gdzieś tam, czy powrócić w sumie do ustawień jakichś tam fabrycznych, gdzie myślałem, że po prostu przywróci się chociażby język angielski. No niestety wymagane jest hasło do tego radia, ja też do tego radia hasła nie mam żadnych dokumentów ani nic, także no niestety na razie jest to tak jak jest. Już myślę, że tam kwestia ewentualnie podjechania do jakiegoś specjalisty, który zajmuje się tymi androidami, czy tam radiami samochodowymi i, i ewentualnie niech ktoś, kto się na, kto się na tym zna i tym się specjalizuje sobie, ewentualnie te radio odblokuje. Tak, autko ma trzysta dziewięć tysięcy kilometrów przebiegu. Czy to jest dużo, czy mało, to też ciężko powiedzieć. No jest to dieselek, więc myślę, że i to z tych takich starszych, więc myślę, że to autko śmiało, śmiało tych kilometrów jeszcze będzie mogło dużo zrobić. No i to w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o wyposażenie, bo, bo naprawdę tutaj nic więcej nie ma. Jest wspomaganie kierownicy, co na pewno dużo ułatwia jakieś tam manewrowanie po, po mieście, czy parkowanie szybkie. Jest klimatyzacja, która no, aktualnie nie działa. Dostałem w prezencie, powiedzmy, od poprzedniego właściciela chłodnicę klimatyzacji, żeby ją sobie zamontować, bo najprawdopodobniej jest nieszczelna, więc jeżeli jest nieszczelna mm, chłodnica, to najprawdopodobniej nie ma w niej też czynnika tego do, do klimatyzacji chłodzącego i, i, no i będzie to do uzupełnienia, do wymiany będzie mm, chłodnica i do uzupełnienia czynnik. No, na dzień dzisiejszy, no ja tym samochodem jeżdżę, nic się z nim szczególnym nie dzieje. Yy, może obrócę sobie kamerkę tu. O, postawię sobie ją tutaj na razie tak. E, samochód jak na razie spisuje się całkiem dobrze, mm, nic się z nim e, takiego nie dzieje, prowadzi się dobrze, są mankamenty, nie wiem, czy uda mi się je nagrać i pokazać. Przyjechał ciężarówką i nie wiem, e, stań sobie gdzie chcesz, chłopie, co mnie to obchodzi. Do sedna, no jest też pewnych kilka mankamentów mechanicznych w tym samochodzie, o których bym tam gdzieś tam e, chciał, czy mógłbym wspomnieć, e, jak na przykład Najprawdopodobniej uszkodzony prawy amortyzator z przodu. Samochód z tej, przejeżdżając powiedzmy przez próg zwalniający, no tą prawą stroną gdzieś tam, gdzieś tam z przodu czuć, że, że dobija tym amortyzatorem, jest to jest takie mocniejsze uderzenie. Jeżeli się jedzie normalnie i spokojnie, no to też tego w sumie nie czuć. Ja z początku jak ten samochód pojechałem zobaczyć, to nawet nie zwróciłem na to uwagi, bo, bo nie przejeżdżałem przez żaden krawężnik ani żaden próg zwalniający, była proska, prosta droga asfaltowa i w sumie dobrze się tym samochodem jechało. Ten samochód, tak jak mówię, jest precyzyjnie się go prowadzi, jak chodzi o manewrowanie kierownicą, więc jest stabilny i, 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 i w miarę, w miarę, w miarę dobrze, dobrze się nim jedzie. Co jeszcze? No, mam wrażenie, że jest gdzieś nieszczelność na układzie wydechowym. W poprzedniej Fieście było to samo, że była gdzieś tam delikatna dziura i trzeba było to zaspawać. No, więc chodzi też troszeczkę głośniej. Tego akurat sobie sam nie zrobię, bo, bo, bo nie mam spawarki, ani, ani w sumie na tyle wysokiego napięcia prądu w garażu, nawet jeśli chodzi o agregat, żeby po prostu móc spawarkę podłączyć. Więc to będę musiał zawieźć gdzieś do jakiegoś serwisu, żeby mi to pospawali. I, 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 i to chyba, i to chyba tyle, no. Tak jak mówię, samochodzik odpala bardzo fajnie. Rozrząd nie był tutaj robiony, przynajmniej ja nie wiem, żeby był. Coś tam wspominał poprzedni właściciel o tym, że była wymieniana pompa wody. No była wymieniana pompa wody, z niej ciekło, ale czy był przy tym wymieniany pasek, też nie wiadomo, też mi też nie powiedział mi o tym, więc po prostu podejrzewam, że pasek jest stary założony, bo wtedy by mi powiedział po prostu, że jest nowy pasek, a wspomniał tylko o pompie. To więc to też jest rzecz, którą bym sobie musiał zrobić. Co jeszcze? No, samochód generalnie odpala bardzo fajnie. Potra- ostatnio go miałem chyba nawet z tydzień czasu pod domem i nie był ruszany. Były też takie dość chłodniejsze dni nawet już w nocy. Przymarzały szyby, więc powiedzmy, że jakiś tam delikatny minus się już pojawiał i pomimo to samochód naprawdę zakręci dwa razy i odpala, także pod tym względem naprawdę bardzo fajnie. Coś jeszcze, aha, jeszcze jedna rzecz, którą, o której wspomniał mi poprzedni właściciel, to jest to, że tutaj są mm, wsadzone nowe tarcze i klocki z przodu oraz nowe bębny z tyłu, więc jak chodzi o hamulce, to jest to tutaj ogarnięte. No, więc podsumowując, kilka takich rzeczy, mankamentów, które mógłbym poprawić ja mechanicznie, pewnie sobie to zrobię, jak tylko skończę Mondeo, jest do zrobienia i poza tymi mankamentami właśnie to myślę, że samochód jest całkiem spoko. Ja sobie go w sumie nawet wystawiłem na sprzedaż i, i wisi to na, na internecie. Jak na razie odzew był dość słaby, bo w sumie chyba zainteresowało się tym samochodem, zainteresowały się tym samochodem, myślę, że trzy osoby, tak, jak dobrze pamiętam, trzy osoby. No niestety żadna się nie zdecydowała na zakup tego auta, no ale to też się nie ma co dziwić, ponieważ jak chodzi o ten rynek i o ten, w sumie jak o każdy przedział cenowy samochodów, to jest tego naprawdę multum. Ja też no nie jestem jakimś handlarzem wybitnym, więc wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że jeżeli chodzi O mnie i o sprzedaż czego, czegokolwiek przez internet, to zawsze było bardzo, bardzo opornie. To znaczy się, że wystawiając ja coś na, na powiedzmy do internetu na sprzedaż, potrafiło to wisieć naprawdę miesiącami bez jakiegokolwiek odzewu, a prosząc powiedzmy jakąś tam bliską osobę z mojego otoczenia o to, żeby to zrobiła również, no to powiedzmy, że w przeciągu tygodnia był odzew i powiedzmy, że dana rzecz się po prostu sprzedawała, więc czy to tak po prostu wisi coś nade mną, co uniemożliwia mi zostać handlowcem, sprzedawcą, <laughs> czy jakby to tam nazwać, ale no cóż, trzeba pewnie w końcu przerwać tą złą passę i, i, i tak. Może to też jest kwestia tego, żeby po prostu ogłoszenia, które robię, były jakoś tak, powiedzmy, nie wiem, no bardziej atrakcyjne, no względem yy, klienta, bo no cóż, ja, no ja tak szczerze to po prostu wrzucam kilka zdjęć samochodu, opisuję, że samochód sprawny, <laughs> sprawny, yy, odpala, jeździ, yy, skręca, hamuje i, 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 i to tyle. Jakieś tam, nie wiem, jakaś tam wzmianka o dodatkowym wyposażeniu, czy tam o, o tym, że, że są nowe tarcze klocki i to tyle, no więc może mało atrakcyjne ogłoszenie, nie wiem, no dopracuję to na pewno i mam nadzieję, że, że uda mi się też y, odsprzedać ten samochód. No, jest on powiedzmy w cenie takiej, jak go kupiłem, czy tam y, odrobinę wyższej, też ze względu na to, że ja ten samochód musiałem sobie ubezpieczyć. Cena jego na pewno wzrośnie względem tego, jeżeli zainwestuję w niego tam powiedzmy kilkaset złotych i wymienię w nim. I taki też będzie pewnie plan, żeby to pokazać i po prostu żeby to, żeby to zrobić i później żeby to wystawić, więc tak jak mówię, plan jest taki, żeby zrobić sobie ten samochód, wyszykować go, tak jak mówię, wysprzątać, wyczyścić, ewentualnie zrobić z niego taki samochód, powiedzmy, no jak na to, co on już reprezentuje sobą, to taki na powiedzmy tip-top i, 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 i wystawić na, na internet i po prostu spróbować sprzedać, już nawet nie mówię z zyskiem, ale po prostu, żeby zwróciło się to, co wkładam w ten samochód i co ten samochód mnie kosztował. Więc może finalnie później zrobię jakieś takie podsumowanie, jeżeli chodzi o ten samochód i, i, i to tyle. No. Także myślę, że przyszedł czas się kawałeczek przejechać. Może uda mi się gdzieś zamontować mikrofon gdzieś tam przy, przy silniku, tak żebym go też nie zgubił. Mam do niego jakiś tam magnes, żeby go gdzieś tam przytwierdzić mocniej. No i, no i po prostu, e, i po prostu się przejechać. Mam nadzieję, że będzie słychać, e, jak ten samochód pracuje, chodzi, brzmi i, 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 i pokazać właśnie, co, co, co w tym samochodzie jest. Także no, do dzieła. Samochód stoi, myślę, już od tygodnia czasu. Sprawdźmy, jak odpala i jak brzmi dźwięk pod maską. Jak na tydzień postoju.